No, księżniczko, szwendamy się po tym wygwizdowiu już trzeci dzień, a bazy jak nie było, tak nie ma. Jesteś pewna, że idziemy nadal na wschód?
Mam kompas. Tak, idziemy na wschód. Prędzej czy później musimy na coś trafić. Jak nie na ruskich, to na naszych.
Mało ci było ruskich trzy dni temu, szalona babo?
Nie marudź. Więcej ruskich znaczy więcej blach i wódki do zdobycia na wrogu.
Co prawda, to prawda. Napiłbym się.
Sam wolę wina, ale jak zdobędziesz więcej wódki, <laughs> wzniosę za ciebie toast, księżniczko. Mego bruba zgłamardzios.
Co chcesz od mojej siostry?
Giwi nic nie chce od twojej siostry. Gruzin chce wznieść toast za naszą przyjaźń.
Nie wyglądasz na Gruzinkę, Heike. Zgadywałaś z kontekstu?
Rodzice byli Czeczenami z pogranicza. Słyszałam trochę gruzińskiego za dzieciaka.
Mam nadzieję, że mają się dobrze.
Ruscy zrobili ze mnie sierotę. W niebie im na pewno lepiej niż było za życia.
Przepraszam, Heike. Nie powinienem był pytać.
Nie masz mnie za co przepraszać. Nie miałeś prawa wiedzieć.
A ty nowy skąd jesteś?
Kamil, dumny poddany jej królewskiej mości, któremu uratowaliście tyłek. Wielkie dzięki.
Panie i panowie, Saverit. Zanim ten żart się skończy na i zostali pożarci przez gigantyczną rosiczkę.
Racja, my tu gadu gadu, a czas leci. Za mną, chłopcy. Podążam do celu. Idę. Naszywki na rękawach bez ładu i składu. Angielski z akcentem ciężkim jak stodoła. Znaleźliśmy naszych, chłopcy. Heike Steyer z oddziałem. Melduje się na rozkaz. Kto tu dowodzi?
Teoretycznie Robert Farmer. W praktyce do jego przybycia dowodzę tu ja, doktor Awiradze. Miło mi panią poznać, Steyer.
Cała przyjemność po mojej stronie, doktorze.
Zdrawo, Heike! Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że cię widzę.
Kaja? Dobrze cię widzieć, przyjaciółko.
Panie się znają?
Czy się znamy? Pff. Steyer to jedna z najlepszych żołnierzy w całym tym cyrku. Jakby ona poprowadziła nas na deltę, mielibyśmy to z głowy w godzinę, zamiast diabli wiedzą, który dzień czekać, aż farmer łaskawie się tu zjawi.
Czy pani sugeruje, żebyśmy oddali nadzór nad tak ważną operacją komuś, kto dziesięć minut temu wyszedł z bagna pod Klisman?
Lepsze to niż czekanie, aż farmer łaskawie stwierdzi, że jest już wystarczająco modnie spóźniony.
Pani raczy żartować, Klisman. Czy pani ma pojęcie, jak ważna jest ta misja?
Ta baba z bagien rozniosła w pył dwa ruskie posterunki, żeby mnie wydostać. Jeśli ktoś ma wykonać pańską misję, to właśnie Heike.
Jeśli pańska misja jest tak ważna, żeby ciągle przypominał nam pan o tym, jak bardzo jest ważna, to czekanie na farmera jest głupotą. Im dłużej czekamy, tym więcej czasu Jankesi mają na ukończenie badań i zostawienie pana z pustym laboratorium, doktorze.
Hmm, jestem trochę racji. Dobrze, jeśli pani koleżanka jest tak dobra, jak pani mówi, może zacząć od wybicia im naukowców, to powinno ich spowolnić. Jeśli zrobi to pani dla nas, Steyer, rozważę oddanie moich ludzi pod pani komendę.
Oczywiście, doktorze. Zaraz się tym zajmiemy. Tu, Heike. Idę.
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 Jawohl.
Wkrótce tam będę.
Wyruszam. Wyruszam. Zaraz tam będę. Co znowu?
Słucham.
Idę. Amerykańskie mundury. Gość niesie apteczkę. Naukowcy. Zgasić ich, zanim się połapią, co do nich strzela.
Rozkaz, szefie! Feuer frei!
Podążam do celu.
Okej, pójdę tam.
Zmierzam na pozycję.
Co znowu?
Strzelam się zgodnie z rozkazem. Polepszyły się moje umiejętności walki.
Toż to wróg.
Dotarłam na miejsce.
Na pozycji.
Wie bitte?
Czekam na rozkaz.
W drodze.
Podążam do celu.
Prosty manewr.
Tak?
Strzelają do nas, sir!
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Bereit. W drodze.
Jednego mniej. Okej.
Podążam do celu.
Słucham.
Zmierzam na pozycję.
Idę.
Słucham. Pójdę tam. Tak? Okej. Pójdę tam.
Idę.
To chyba wróg. Uwaga!
Czekam na rozkaz.
No dalej. Tak się to robi.
Tak, wyruszam.
Słucham. To chyba wróg.
Tak.
Tak?
Wkrótce tam będę.
Idę.
Czekam na rozkaz.
Bereit.
Pójdę tam.
Czekam na rozkaz.
No dalej.
Czekam na rozkaz.
Bereit. Verstanden.
Tu, Heike.
Idę.
Pójdę tam.
Wyruszam. Posprzątajmy świat.
Do odstrzału.
Posprzątajmy świat. Tak?
Zabawa trwa.
Idę.
W drogę.
Tak? To twój koniec. Czekam na rozkaz. Wy... I to tyle.
Pójdę tam.
Teraz czas wrócić do Awiradze.
Może w końcu ten gbur doceni nasze wysiłki.
Idę.
Skarmiłem ich
Zaraz tam będę.
Zgodnie z rozkazem.
ołowiem.
Verstanden.
Zgodnie z rozkazem. Okej.
W drogę.
Idę.
Zmierzam na pozycję.
To chyba cel mojej podróży.
Co znowu? Zadanie wykonane, doktorze. Jankescy badacze terenowi wąchają bagno od dołu.
Dobrze, Steyer. Widać, zaufanie pani koleżanki nie wzięło się znikąd. Prowadźcie. Oczekuję od was szybkiego uporania się z laboratorium. Im szybciej je pani przejmie, tym szybciej będziemy mogli się zabrać za to, co najważniejsze.
Tak?
Co znowu?
No to maszerujemy.
Okej.
Miarowy oddech pomaga w długim marszu.
Idę.
Ciasne, ale własne.
Tak, wyruszam.
Tak, sir? Idę.
Co znowu?
Pójdę tam.
Verstanden.
Podążam do celu.
Tu doktor Awiradze.
Idę.
Hej, Heike! Udało się wskrzesić jankeskie radio, którego nie udało wam się dokumentnie rozstrzelać. Może się wam przydać.
Co proponujesz?
Jeśli mamy kogoś, kto mógłby udawać Jankesa, moglibyśmy spróbować wywabić część ich żołnierzy.
Hmm. Dałoby się to zrobić. Pytanie tylko, kto z nas brzmi najbardziej jak jeden z nich?
Zajmę się tym. Muszę się tylko upewnić, że wymawiam moje R mocniej. Kilka innych małych poprawek i z brytyjskiego herbaciarza zrobimy amerykańskiego kawosza. Grupa badawcza wzywa bazę Delta. Jesteśmy atakowani przez agresywne małpoludy. Potrzebujemy wsparcia natychmiast. Odezwijcie się! Delta! Długo nie wytrzymamy! Odcięli nam drogę odwrotu.
Przyjąłem. Zaraz kogoś po was wyślemy.
Świetna robota, Kamil.
Przynajmniej tyle mogę zrobić, żeby ci się odwdzięczyć za wyciągnięcie mnie z ruskiego bagna.
Okej.
Idę, idę.
Jestem na miejscu.
At has only got
Podążam do celu.
Idę.
one ball.
Zaraz tam będę.
Tak?
Słucham.
Czekam na rozkaz.
Zgłaszam się.
Przestałeś krwawić. Dobrze.
Zaraz tam będę. Cześć, Jankesi! Podoba się przyjęcie niespodzianka? Zaraz tam będę. Podążam do celu. Atakują mnie. No i pierwsza grupa z głowy. Teraz idziemy po resztę.
Zaoramy im posterunek, księżniczko.
Skąd ci się wzięła ta księżniczka?
Nasza własna Ksena, robiąca porządek w tym bajzlu.
Podążam do celu.
Hitler has only got one ball.
Idę.
No to maszerujemy.
Idę.
Coś trzeba zbudować?
Gotów? Tak jest, sir.
Coś trzeba zbudować? Hitler has only got one ball.
W drogę.
Czekam na rozkaz.
Idę.
Wyruszam. Wyruszam. Co znowu? Podążam do celu.
W drodze.
Wyruszam. Czekam na rozkaz. Tu, Heike.
Zobaczymy, co tam odkryjemy.
Co znowu?
Wkrótce tam będę.
Tak?
Zaraz tam będę.
Pójdę tam.
Na rozkaz.
Tak? Tu, Heike. Tu, Heike.
Jakie rozkazy, dowódco?
Jednego mniej.
To twój koniec.
Jakie rozkazy, dowódco?
Gotów na rozkazy.
Kierowniku, już wystarczy.
Pójdę tam. Okej.
Co znowu?
Trzeba wam Gruzina?
Tu, Heike.
Niech zapłaci.
Czekam na rozkaz. Tak?
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Zaraz tam
Wróg zlikwidowany.
Okej.
Jedziemy.
Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Musimy się wycofać.
Mało wachy, kierowniku.
Mogłeś przeżyć, gdybyś nie strzelał.
Świat jest lepszy.
Po co ten pośpiech, kierowniku? Ciasne, ale własne.
Zwiększyły się moje umiejętności mechaniki.
Wyruszam.
Ciasne, ale ciasne,
Czekam na rozkaz.
Dotarłam na miejsce.
ale własne.
Wkrótce tam będę.
Pójdę tam.
Jest.
Mało wachy, kierowniku.
Jestem na miejscu.
Wyjeżdżamy.
Czekaj, teraz będzie najlepsze.
Maszyna na chodzie.
Czas na nowe odkrycia.
Coś trzeba zbudować?
Dość już tego łażenia.
Hector has only got one ball.
Gotów?
Czekam na rozkaz.
Ja komandant.
Idę.
Tu Heike.
<laughs> I ona wtedy mówi, y, tak szefie?
Fajny
Awiradze.
W drogę.
No dalej.
Tak?
Zgłasza się Gibi. Tak jest.
Jedźmy już. Śmierć niewierny.
Poczęstuj się ołowiem.
Czekam na rozkaz.
Pilnujcie moich tyłów.
Słucham.
In Deckung.
Wróg zlikwidowany.
Dostałem.
To ma być
Has only got
Wkrótce tam będę.
Jop, jop.
one ball.
Dajże skończyć fajkę, szefie.
Ruszam.
Jestem na miejscu.
Ich bin da.
Wkrótce tam będę.
Zbudujemy tu laboratorium? Spokojnie, pomoc nadchodzi.
Dobrze znowu być pod twoją komendą, Heike.
Budynek jest nasz.
Dawno nie poszło nam tak sprawnie.
Miał wami dowodzić farmer. Wcale mnie nie dziwi, że wszystko szło opornie.
Cudownie, Steyer! Jesteśmy gotowi do rozpoczęcia badań.
Na rozkaz.
Tu doktor Awiradze.
Tak?
Czekam na rozkaz. Okej.
Tak?
Wkrótce tam będę.
Jest.
Dość już tego łażenia.
Na rozkaz.
Kaja zgłasza się.
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
No dalej.
Czekaj, teraz będzie najlepsze.
Jak pilnujesz, tak masz.
Trzeba wam Gruzina?
Co znowu?
Jak pilnujesz, tak masz.
Podążam do celu.
Jak pilnujesz, tak masz. Tak, sir?
Zgłasza się Gibi.
Jak pilnujesz, tak masz.
Co znowu?
Jak pilnujesz, tak masz.
Panno Steyer, jesteśmy gotowi do nawiązania kontaktu z praludźmi.
Pańskie ważne badania dotyczyły rozmawiania z małpami. Ryzykowałam życie moich ludzi, żeby mógł pan sobie oswoić zwierzątko. Pan chyba żartuje, doktorze.
Nie żartuję. Jesteśmy najmniejszą liczebnie stroną tego konfliktu, a małpoludzie cechują się wyższą siłą fizyczną i wytrzymałością niż nasi nawet najlepsi żołnierze. Jeśli uda nam się ich wyszkolić do walki, będą wspaniałymi jednostkami liniowymi. Każdy wyszkolony praprzodek to jeden więcej żołnierz pod pani rozkazami. Nawet jeśli okaże się, że nie potrafią obsłużyć karabinu, to każdy małpolud noszący skrzynki to kolejny nasz żołnierz, który nie musi.
Dobrze, zobaczymy, czy pańskie zwierzaki do czegoś się nadadzą.
Tu, Heike.
Słucham.
Tak?
Tak?
Zgłasza się Giwi. Zgłasza się Giwi.
Budynek jest nasz.
Zdobyliśmy małpoluda.
Oto nasz pierwszy ochotnik.
Gratulujemy wstąpienia do grupy prehistorycznej Executive Outcomes, panie Małpolud.
Nie ma co, Mike. Dobrze nam życzysz. Executive Outcomes płaciło parszywie i traktowało cię jeszcze gorzej.
Małpom i tak nie zamierzamy płacić. No chyba, że aż tak bardzo chcesz jedną zabrać do domu. <laughs>
Przybyły posiłki. Zbierać się, ludzie. Idziemy przejąć co nasze.
Spóźniliście się, panie farmer.
Co?
Delta już jest zajęta. Ukończyliśmy badania, możecie nas najwyżej eskortować z powrotem do bazy. Pod waszą nieobecność panna Steyer zajęła się wszystkim.
Steyer?
Tęskniłeś, Bob?
Nie nazywaj mnie Bob. Miałem nadzieję, że coś zdążyło cię zeżreć, ale powinienem był wiedzieć, że nawet zeżreć cię nic nie chce. Dobra, w takim razie zabieramy się, panienki.